Dzisiaj będzie krótko i bez zbędnego pierdzielenia. Jak wymienić pasek klinowy w transicie 2.2 TDCi 2006 rok, model 7. Tam są jakieś filmiki na necie, że to nie ma napinacza, tylko pasek rozciągliwy. No tutaj jest rozciągliwy, ale na wspomaganiu. Na alternatorze i klimatyzacji jest pasek standardowy i napinacz standardowy. <clears throat> Żeby wymienić pasek, trzeba odkręcić ten napinacz, bo on jest bardzo blisko tam, zobaczcie, silnika. I pasek nie przechodzi pod tym napinaczem. Ja sobie zdecydowałem się założyć nowy napinacz, żeby go odkręcić. On jest przykręcony na dwie śrubki ósemki, na kluczyk dziesiątkę. <clears throat> Te śrubki wchodzą prostopadle do napinacza od tyłu silnika. Żeby je odkręcić, trzeba zdemontować obudowę filtra kabinowego i obudowę górną filtra powietrza i jedynie takim kluczem, niczym innym nie odkręcimy. Tylko takim. Zdjąć kabel <clears throat> z kostki sprężarki kompresora klimatyzacji, bo tam jest on przeszkadza i ta śrubka jest bardzo blisko wtyczki, więc tam żaden inny klucz nie podchodzi, tylko taka dziesiątka. I dolną i górną śrubkę odkręcamy, kładąc się tutaj na silniku i wkładając ręce tam głęboko. Po odkręceniu i wyrzuceniu przekładamy pasek pod ten napinacz tą gładką stroną. Potem to już się da wszystko zrobić, jak on już tam zresztą siedzi w tej dziurze między silnikiem a napinaczem. Można go obrócić i ten ważne, żeby on tam wlazł i przykręcamy. Jak mamy przykręcone, w nim jest kołek, on jest napięty. Teraz da się go założyć na kółka, trzeba podokręcać rolkę i napinacz. <clears throat> Ja tu jeszcze odchyliłem rurkę hamulcową, tu wyczepiłem z zaczepu, żeby było łatwiej. I po założeniu tego paska i dokręceniu rolek wyrzucamy tą blokadę i potem na koniec zakładamy pasek na wspomaganie ten, albo jak się ma przyrząd, a jak nie, no to też się uda. Trzeba go wciągnąć po prostu na kółko, bo on nie ma napinacza, to jest rozciągliwy pasek. No i złożyć potem obudowę filtra kabinowego i filtra powietrza i pozamiatane. Ale nie życzę nikomu robić tego na drodze, bo przerąbane. Po prostu lepiej sobie zrobić to zawczasu gdzieś w spokojnych warunkach. No to tyle przy wymianie. Fordo pozdro, cześć.